Wyścigu w klasie Open Polskiej. Zaczynamy te zmagania. Zaczynamy te zmagania tutaj z szóstką pierwszy teraz Nikola Grossi, Maciek Więckowski. Tuż za nim w tym momencie Maciek Więckowski, miejsce trzecie, kotłują się tam w piachu. Zawodnicy tego piachu, cała masa, tor nieco już obsypany. I na pierwszym miejscu Nikola Grossi. Miejsce drugie to Oskar Waligóra w tym momencie, ale już tam przedziera się Maciek Więckowski. Kto wie, może na tym skoku już będzie dublował. Dokładnie tak. Maciek Więckowski w powietrzu wyprzedza Oskara Waligórę i walczy teraz o kolejne pierwsze miejsce. Przed nim w tej chwili Nikola Grossi tylko i wyłącznie, ale Maciek Więckowski trzyma mocno gaz. Oni oczywiście
Spore problemy dwa razy miał już Alessandro Anzalini, czyli zawodnik, który teoretycznie powinien walczyć z Maciejem Więckowskim o zwycięstwo w tych zawodach. Tymczasem kłopoty także Nikoli Grossiniego. Utknął na chwilę także Maciej Więckowski. Grossini na miejscu lidera numer 6, a w pościgu za nim 51 reprezentant Polski Maciej Więckowski. Oni odjechali reszcie stawki i za moment być może będziemy mieli rywalizację bark w bark między najlepszą dwójką tej klasy.
Ale warto też o tym wspomnieć, na miejscu trzecim w tej chwili z numerem 61 Grzesiek Kargul. Czwarty nadal jest Oskar Waligóra, więc mamy Nikola Grossiego i trzech Polaków, za nim Maciek Więckowski najbliżej, jeśli chodzi o szansę na objęcie tego prowadzenia. Ale tutaj jeszcze mamy 3 minuty 20 sekund, ten wyścig, można powiedzieć, dopiero się rozpoczął i wszystko może się jeszcze wydarzyć, wiele się może zmienić, natomiast odrabia teraz te cenne metry z każdą kolejną sekundą. Maciek Więckowski, mam wrażenie, że zbliża się do Nikoli Grossiego.
Na pewno Maciek Więckowski prowadzi w klasyfikacji, a teraz Pierwsze miejsce przy małym drzewie.
Jest atak.
Zobaczymy, jak z tego wyjdą, jak z tego wyjadą. Kto będzie pierwszy, czy Grossini, czy Maciej Więckowski?
Ale się kotłuje w tym momencie Grzesiek Kargul.
Nie walczył bark i powalczyli. Odepchnął jeszcze rywala. To jest super enduro. Więckowski na prowadzeniu, ale Grossini, a chciał
Ależ teraz tam chciał podciąć, można powiedzieć, chciał podciąć wręcz Maćka Więckowskiego. Ten musi podnieść motocykl po walki Maciek Więckowski, ale dajcie mu brawo, niech on was usłyszy! Kotłują się teraz u partnerze Nikola Grossi, tam teraz mega kocioł przy dużym drzewie, szukają zawodnicy ścieżki. Maciek Więckowski czy znowu przedrze się na prowadzenie? No mam wrażenie, że pierwszy w tym momencie jest Grzesiek Kargul. Dokładnie tak, pierwszy Grzesiek Kargul, za nim Nikola Grossi, trzeci Maciek Więckowski, ale Maciek Więckowski jest już drugi, dajcie brawo!
Odebrał to, co jego, ależ tworzą rywalizację, ależ piszą historię w tym wyścigu. Spotkali się na body check raz, a później drugi. No i widać było już w tej kotłowaninie. Powtórzy.
Drzewem, jak bardzo serio traktują tę rywalizację. Na prowadzeniu Polak Grzesiek Kargul, Maciek Więckowski na drugim miejscu. To jest na razie pozycja dająca mu zwycięstwo w tych zawodach na pewno, na co jestem przekonany, zwróciliście uwagę. Maciek Więckowski walczy o nieformalną nagrodę za najbardziej efektowne skoki na końcu każdego okrążenia.
Ale Maciek Więckowski odrabia także w tym momencie stratę do Grześka Kargula. Ta odległość dzieląca już dwóch reprezentantów Polski coraz mniejsza. Mam wrażenie, że ta przewaga Grześka Kargula topnieje, natomiast rośnie przewaga Maćka Więckowskiego nad trzecim Nikolą Grossim i teraz ponownie po lewej stronie przelatuje przez kamienie Maciek Więckowski. A i teraz popełnił błąd. Ale ta przewaga, jeśli chodzi nad jadącym na trzecim miejscu Nikolą Grossim, wciąż duża, więc jeśli Maciek Więckowski utrzyma to drugie miejsce aż do samego końca tego wyścigu, to on oczywiście zwycięży w całej rywalizacji klasy Open. Tam z przodu ciągle Grzesiek Kargul, ale ja myślę, że Maciek Więckowski nie odpuści, będzie atakował, teraz są duble i za moment ta najtrudniejsza w tej rywalizacji sekcja, czyli przy małym drzewie, tam gdzie najwięcej się kotłuje, tam gdzie najwięcej zawodników spada z motocykli, gdzie jest największe przetasowanie.
Ale świetnie poradził sobie z tym niezwykle wymagającym fragmentem toru Grzegorz Kargul. Powiększył prowadzenie w tym wyścigu i już jednak ma przed sobą tylko jednego zawodnika do zdublowania. Drugi Maciej Więckowski. Kargul, czy się wyrobi? Nie wyrobił się, pojedziemy jeszcze dwa okrążenia.
Wyrobił. Więc mam jeszcze dwa pełne okrążenia do końca rywalizacji, bo Grzesiek Kargul dosłownie na sekundę przed upłynięciem regulaminowego czasu przekroczył linię mety, co oznacza, że dopiero kiedy będzie kończył to kółko, zobaczy tabliczkę z dodatkowym jednym okrążeniem, ale Maciek Więckowski, tak jak mówiłem, tak jak podejrzewałem, nie odpuszcza absolutnie i naciska on. I nie jest zadowolony z tego drugiego miejsca, będzie atakował po zwycięstwo, tak by nie zostawić tutaj żadnych wątpliwości, kto jest najlepszy. Teraz ten trudny, ważny moment przy małym drzewie, tam ponownie gdzieś ugrzęzło przednie koło jego motocykla, natomiast mknie po trasie Grzesiek Kargul i tę przewagę zwiększa.
Dobrze pojechał i Kargul, i Więckowski, między nimi dublowany zawodnik ze Słowacji, który kończył na ostatnim miejscu poprzedni wyścig, a Grzegorz Kargul jest już na głazach i widzi przed sobą plakietkę. To ostatnie okrążenie w tym sezonie w klasie Open. Zaczyna na prowadzeniu Grzegorz Kargul. Czekamy i wypatrujemy numer 51, ten, który wygrał pierwszy wyścig, jedzie teraz na drugiej pozycji, a zatem jedzie o zwycięstwo.
Maciek Więckowski już na ostatnim okrążeniu.
Pięknie złożył motocykl w powietrzu przed momentem. Ja myślę, że tutaj masz 100% racji, Tomku, że te skoki Maćka Więckowskiego najwyższe, najbardziej efektowne, ale wiadomo, nie o skoki tutaj chodzi, ale o to, by mieć najlepszy czas na mecie i być najszybszym. Wszystko wskazuje na to, że tego prowadzenia już nikt nie odbierze Grześkowi Kargulowi, ale także drugiego miejsca nikt nie powinien zabrać Maćkowi Więckowskiemu i za to oczywiście mocno trzymamy kciuki. Grzesiek Kargul szykuje się na kolejne duble w tym momencie.
Kargul już ma przed sobą tylko zawodników do zdublowania. Za moment wjedzie na głazy i odbierze od was wielkie owacje numer 61. Reprezentant Polski, te wyścigi padają naszym łupem. Grzegorz Kargul!
Wielkie brawa! A tu mamy Maćka Więckowskiego, który na drugiej pozycji będzie miał jednak
Patrzcie na ten skok! Nie dał się! Przypominamy, ręka złamana 3 tygodnie temu, to jest jego drugie posiedzenie na motocyklu. Pierwszy w pierwszym wyścigu, drugi w drugim, a zatem on zwycięża. Motocykle Lublin, Maciej Więckowski!
Ale raz jeszcze nagrodźcie go brawami, niech on was usłyszy! A my oczywiście czekamy na to, aż pozostali zawodnicy ukończą tę rywalizację. I jak to mówią, ostatni będą pierwszymi, więc mam nadzieję, że waszego dopingu nie zabraknie także dla tych z końca stawki. A Maciek Więckowski świętuje, odpalając opony.
Palimy, palimy gumę!
Odcinamy gumę! Ależ zadymił Maciek Więckowski na arenie Gliwice. A my raz jeszcze podziękujcie mu brawami!
Jak wyglądała cała jego podróż i zawody, na pewno obejrzycie na mediach społecznościowych Dzikiego Dzika. Maciek Więckowski zwycięzcą tej rywalizacji klasy Open dzisiaj.
Maćku, nie ma czasu, bo zaraz rozdanie na podium, także zapraszamy Cię właśnie tam. Dawaj, dawaj, dawaj.
Za przygotowanie sprzętu Maćka Więckowskiego na te zawody odpowiada Paweł Jarosz, człowiek, który dopiero co wrócił z pustyni z Abu Dhabi. Wcześniej w styczniu był na Dakarze, no a dzisiaj na Super Enduro przygotował specjalne zawieszenie dla Maćka Więckowskiego. Za moment Prezentacja podium w tej klasie.
Za chwilę oczywiście dekoracja zwycięzców, ceremonia wręczenia nagród na najwyższym stopniu podium. Wiemy już, że znajdzie się Maciek Więckowski, więc kilka chwil i zaczynamy. Następnie wracamy do rywalizacji. Przed nami drugi finał juniorów, drugi finał Prestige, potem trzeci finał juniorów i trzeci finał Prestige. I będziemy kończyli dziś w Arenie Gliwice walkę o Mistrzostwo Świata Super Enduro. Na pierwszym miejscu już wiemy, że jest Billy Bolt, ale walka o miejsce trzecie wciąż trwa. Tytuł drugiego wicemistrza świata wciąż w grze, ale o tym już za kilka chwil. Na razie skupmy się na tym, co w klasie Open. A tam działo się naprawdę sporo. Proszę Krystiana Zakrapowicza.
Drugie miejsce, 33 punkty w klasyfikacji generalnej tego turnieju, reprezentant Polski Grzegorz Kargul.
A o wręczenie nagrody poproszę pana Konrada Kozioła, CEO Areny Gliwice. I oczywiście największe brawa, największy hałas dla zwycięzcy, a zostaje nim dzisiaj także reprezentant Polski, największe brawa, Maciej Więckowski!